Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, dawno się nie widzieliśmy. Zapraszam Was do obejrzenia kolejnego odcinka z mojego treningu. Jesteśmy dzisiaj w miejscu specjalnym, w miejscu, w którym większość warszawskich biegaczy wykonuje swoje treningi trailowe. Biegacze, którzy przygotowują się do biegów górskich, trailowych, crossowych, jak zwał, tak zwał. A mianowicie jesteśmy na ścieżce biegowej w Falenicy, czyli na pętli, która ma nieco ponad 3 km i aż 85 metrów przewyższeń na każdą pętlę, a ja będę tu dzisiaj wykonywał zabawę biegową. Mówiliśmy sobie w ostatnim odcinku przy przykładach zabawy biegowej, że wykonuję je czasami tutaj, takie nietypowe zabawy biegowe, to znaczy odcinki 10-minutowe, 20-minutowe, a dzisiaj mam odcinek 30-minutowy razy 2 na przerwie 4 minuty na tej oto pięknej pętli, także czeka mnie dzisiaj bardzo dużo podbiegów, zbiegów, korzeni, konarów, piachu i wszystkiego, co najlepsze. Szczerze mówiąc, boję się tego treningu. Jak go zobaczyłem w planie, to no dawno nie miałem takiego stracha. Najdłuższe odcinki, które tu biegałem, to były odcinki 20-minutowe i już wtedy było ciężko, bo wiecie, to zmęczenie tutaj bardzo narasta. Na całej trasie mamy 7 podbiegów i 7 zbiegów. Dlaczego ja w ogóle biegam na tej pętli? To jest dobre pytanie. Jest to trening przygotowawczy do dwóch biegów trailowych, które czekają mnie już za tak naprawdę no 2 tygodnie pierwszy. Pierwszy bieg to jest bieg w pogoni za Bobrem przy okazji maratonu Wigry, impreza towarzysząca na 12 km. Natomiast drugi bieg no to jest już znana zadyszka w Olsztynie, którą będę biegał trzeci raz i tam jest naprawdę bardzo ciężki teren. Trzeba teraz się bardzo dobrze rozgrzać, dlatego że jest tutaj dużo takich punktów, gdzie trzeba mocno uważać. Są korzenie, są karpy, jest piach, także dobrze rozgrzać wszystkie stawy, ręce, bo to wszystko zawsze przy podbiegach mocno pracuje, w szczególności właśnie ręce. Ja tutaj zaczynałem biegać w styczniu, w tym roku jeszcze przed kontuzją i widzę dużą różnicę, jak tutaj ziemia była taka zmarznięta, to biegało się dużo, dużo łatwiej, aniżeli teraz po tych piachach naprawdę człowiek momentami się aż zakopuje. Wybór butów na dzisiejszy trening: Saucony Endorphin Edge.
Tempo odcinków dzisiejszych, tych 30-minutowych, to jest między 4:30 a 4:20. Myślę, że dzisiaj naprawdę będę miał problem, <laughs> żeby takie tempo tutaj utrzymać, w szczególności na tak długim odcinku, zwłaszcza że GPS lubi tutaj się zgubić, lubi tutaj wariować, więc tak naprawdę nie wiem, po ile biegnę. Nie patrzę na zegarek w trakcie biegu, bardziej gdzieś tam się skupiam na samopoczuciu i na tym odczuwalnym wysiłku. Dobra, lecę.
Jestem już po pierwszym powtórzeniu. Udało się zrobić dwie pełne pętle, podbieg i zbieg. Także wychodzi na to, że około nieco ponad 7 km, więc średnia spoko. Pierwsza pętla, przyznaję, była bardzo ciężka. Natomiast już na drugiej troszeczkę łatwiej, troszeczkę się rozgrzałem. Wiedziałem co i jak i nie było tak źle, ale zobaczymy przed drugą. No taki minus dzisiaj, że jest naprawdę ciepło. Dobrze, że jesteśmy w lesie, natomiast no daje o sobie znać ten upał. Jeszcze tylko <laughs> 30 minut roboty. Ale no naprawdę ta trasa jest bardzo ciężka, w szczególności na tych piachach też trzeba uważać na głowę. Przerwa minęła, idziemy walczyć na drugą pętlę.
Zmordowany. Jakbym miał powiedzieć w skali od 1 do 10 trudność tego treningu, to oceniłbym go na 10. Prawie dobiłem do swojego tętna maksymalnego, ale było bardzo ciężko. Udało się wszystko w założeniach zrobić. Druga pętla była trochę wolniejsza, bo zrobiłem jeden podbieg dodatkowo. Natomiast jestem cały mokry, mega zmęczony. 60 minut, słuchajcie, i zrobiłem 340 metrów przewyższeń podczas tego treningu. Pokazuje mi Koros 2 dni teraz <laughs> regeneracji po tym treningu. Czas, żebyśmy sobie powiedzieli troszeczkę o tym, co się działo po półmaratonie Słowaka do tego czasu i jakie mam jeszcze plany na dalszą część sezonu.
Poczułeś wibrację?
Poczułem wibrację. Słuchajcie, jako że przygotowania do półmaratonu Słowaka nie były zbyt długie, stwierdziliśmy z trenerem, że nie będziemy robić roztrenowania po półmaratonie. Zrobiliśmy taki luźniejszy tydzień i od razu przeszliśmy do przygotowań pod te starty letnio-jesienne. Mam za sobą już bieg Powstania Warszawskiego na dystansie 5 km. Pokonałem go w czasie 16:47, co jak na tamtą formę i to, że nie robiłem żadnych treningów pod 5 km, uważam za super wynik. Pobiegłem sobie na luzie, bez spiny po 3:20 na kilometr na niełatwej trasie. Trener jest zadowolony, ja jestem zadowolony, także myślę, że fajny wyznacznik pod przyszłe starty. Wcześniej wspominałem Wam już o tych biegach trailowych, jeden na dystansie 12 km przy maratonie Wigry,
Dawaj, dawaj, dawaj!
drugi w Olsztynie na dystansie 10 km. Później prawdopodobnie czeka mnie cykl biegów na 10 km. Będzie to bieg w Ciechanowie, chyba 14 września, o ile dobrze pamiętam, tak bardziej na rozgrzanie. No i główny start tego sezonu to bieg z radością na dystansie 10 km, gdzie zamierzam zakręcić się w granicy około 33, a może nawet poniżej 33 minut. Nie daję sobie jakiegoś tam konkretnego celu, że chcę pobiec 32,59 albo coś takiego, dlatego że nie chcę sobie narzucać tej presji. Stwierdziłem, że w tym sezonie robimy wszystko na luzie, bez spiny. W tamtym roku troszeczkę mnie to zgubiło na Praskiej Piątce, że taką dosyć dużą presję na siebie narzuciłem, żeby złamać to 16 minut. I pamiętam, jak podchodziłem do tego startu miesiąc później właśnie w radości, bez takiej spiny i udało mi się, miałem tą taką czystą głowę. Także teraz będzie chodziło o to, żeby po prostu pobić tą życiówkę na dystansie 10 km, która wynosi 33,47. Ja lecę zgonować i wypić piwo zero. Naprawdę bardzo mocno się dzisiaj zmęczyłem i no co, widzimy się już w kolejnych odcinkach.
Słuchajcie, gdybyście tu przyjechali zobaczyć, jak wygląda ta pętla, pobiegali sobie, mam taką małą prośbę. Już drugi raz zgubiliśmy mikrofon. Taki właśnie o, mikrofon DJI Mic. Więc jakbyście go gdzieś po drodze znaleźli, to wyślijcie mi DM-a na Instagramie, bo to już jest naprawdę nieśmieszne, że po raz kolejny gubimy mikrofon.